Dzień dobry, bardzo miło mi powitać Państwa w drugim odcinku wideocyklu, który nazywa się Studencki Czytnik. W tych nagraniach mówię o książkach, które Państwo czytacie, zachwalacie i o których bardzo często rozmawiamy podczas naszych spotkań doradczych. Przypomnę, że hasłem przewodnim tych nagrań jest czytaj, inspiruj, dziel się dobrą wiedzą. A dzisiaj dzielić się będziemy trzema pozycjami dotyczącymi sztuki opowiadania historii. Mówić będę o storytellingu. Pierwsza propozycja myślę, że znajdzie szczególne uznanie w gronie osób, które wyznają zasadę wyczerpać temat, nie wyczerpując człowieka. Autor Piotr Bucki, Jak opowiadać dobre historie, storytelling nie tylko dla biznesu. Jest to poradnik, a właściwie zgodnie z intencją autora powinnam powiedzieć narzędzie edukacyjne, które niewątpliwie wyróżnia się na rynku wydawniczym, między innymi z uwagi na swoją minimalistyczną formę. Na publikację składa się tylko trzydzieści siedem fiszek. Jednakże zapewniam Państwa, że każda z nich jest bardzo dobrze przemyślana, zaprojektowana i jest doskonałym nośnikiem informacji na temat storytellingu. Wiedza zaprezentowana w ten sposób nie przytłacza czytelnika, ale go niezwykle inspiruje i skutecznie motywuje do testowania przeczytanej teorii w praktyce. Fiszki poruszają kluczowe aspekty storytellingu, jak na przykład te związane z cechami dobrej historii, typologią opowieści narracyjnych czy kluczowymi elementami dobrych opowieści. Znajdziecie tu wiele ciekawostek i przykładów. Każda fiszka po jednej stronie zawiera część merytoryczną, a jej druga strona to instrukcja ćwiczenia nawiązującego do poruszanego na awersie fiszki zagadnienia. Jestem przekonana, że to oryginalne narzędzie pomoże doskonalić umiejętność opowiadania historii, bo jak mawia autor narzędzia o storytellingu, storytelling to nie bajanie, to technika, którą można i warto wytrenować. Przejdźmy teraz do pozycji numer dwa w naszym studenckim czytniku. W tekście jednej z popularnych piosenek pojawiających się w okresie świąt Bożego Narodzenia znajduje się niezwykle ważne i mądre zdanie, które brzmi: jeden uśmiech znaczy więcej niż sto słów. I bardzo podobnym, również jednym zdaniem, mogłabym streścić drugą pozycję studenckiego czytnika, którą jest storytelling danych autorstwa Knaflic Cole. Zatem o czym jest ta książka? Ta książka jest o tym, że jeden dobrze przygotowany wykres, tabela, diagram znaczą więcej niż dziesiątki slajd dokumentów i godziny nużących prezentacji, z których mało kto coś zapamiętuje i rozumie. Autorka w sposób ciekawy i bardzo przystępny przeprowadza nas przez sześć kluczowych lekcji skutecznej komunikacji wizualnej. Opiera się na bardzo wielu przykładach zaczerpniętych z przeróżnych branż, dokonuje analizy przypadków. Poszczególne procesy autorka prezentuje za pomocą instrukcji krok po kroku, a większość wskazówek zawartych w publikacji to gotowce do natychmiastowego zastosowania. Bardzo podobają mi się dwa ostatnie zdania zawarte w końcowym podsumowaniu tej książki, a brzmią one tak.
Nigdy nie wracaj już do zwyczajnego przekazywania danych. Zamiast tego twórz świadomie zaprojektowane wizualizacje, które mają przekazywać informacje i zachęcać do czynów. Zdecydowanie polecam. I wreszcie trzecia pozycja w naszym czytniku, książka napisana przez socjolożkę, story designerkę, scenarzystkę, kobietę na wskroś kreatywną, Aleksandra Więcka, Jak mówić o sobie dobrze, opowiedz swoją historię i rozwiń skrzydła w życiu i biznesie. Już sam tytuł tej książki jest niezwykle ciekawy, bo niejednoznaczny. Czy mówić o sobie dobrze, to znaczy w superlatywach, koncentrując się na atutach? Czy może mówić o sobie dobrze tyczy się jakiegoś dobrego, prawidłowego stylu, kanonu, formy, sposobu przekazywania informacji na swój temat? Koniecznie sprawdźcie Państwo sami, co autorka miała na myśli i co kryje się pod hasłem mówić o sobie dobrze. Ale pomówmy jeszcze przez chwilę o książce. Dlaczego warto po nią sięgnąć? Między innymi z powodu bardzo, bardzo, bardzo wielu konkretnych podpowiedzi i rozwiązań dotyczących sztuki opowiadania o sobie, którymi autorka raczy nas niemal na każdej stronie publikacji. Przykład? Wskazówka pierwsza. Unikaj mówienia o sobie przez pryzmat przymiotników. Wskazówka druga. Zadawaj sobie trzy kluczowe pytania. Co chcesz powiedzieć? Do kogo chcesz powiedzieć? Po co o tym będziesz mówił, mówiła? I wreszcie wskazówka numer trzy. Stwórz jednozdaniowy, man-, jednozdaniowy manifest na swój temat. Uwierzcie, że to tylko namiastka wskazówek proponowanych przez autorkę. Cała książka aż od nich kipi. A nie oszukujmy się, właśnie takich konkretów najbardziej poszukujemy w książkach typu poradnik. Zdecydowanie polecam. Kochani, to już wszystkie storytellingowe polecajki na dzisiaj. Nasz czytnik studencki jest otwarty na dalsze Wasze sugestie, propozycje i rekomendacje. Czytajmy, inspirujmy, dzielmy się nawzajem dobrą wiedzą. Bardzo serdecznie dziękuję naszej uczelnianej bibliotece za udostępnienie przestrzeni na potrzeby dzisiejszego nagrania. A tych z Państwa, którzy czują się zachęceni i zainspirowani do dalszego zgłębiania wiedzy na temat storytellingu, zapraszam do biblioteki S G H, na półkach której znajdziecie wiele ciekawych pozycji na ten temat. Pozdrawiam bardzo serdecznie.